Witamy już kolejnego naszego gościa. Łukasz Gibała jest w Krakowie, kandydat na prezydenta właśnie tego miasta pięknego, który już od lat marzy o tym, żeby zdetronizować panującego przez 20 lat Jacka Majchrowskiego w tym mieście. Do 3 razy sztuka, panie nie prezydencie, to 3 razy sztuka. Dzień dobry. <laughs>
Dzień dobry, pani redaktor. Rzeczywiście jestem byłym kandydatem na prezydenta, bo dwukrotnie startowałem. No na razie nie ma wyborów, więc nie wiem, jak to będzie przy okazji kolejnych wyborów, ale jestem też radnym miejskim, dlatego cały czas staram się walczyć o dobro mieszkańców. A czy w kolejnych wyborach wystartuję, to poczekamy, zobaczymy, bo to może być różnie. Pani wie, że PiS już dwukrotnie przekładał ten termin wyborów samorządowych, więc na razie skupiam się po prostu na tym, żeby działać na rzecz naszego miasta, na rzecz Krakowa.
No dobra, ale wybory się odbędą. No, czy się odbędą przesunięte, czy się odbędą nieprzesunięte, to one się odbędą i wiemy dobrze, że ma pan, no, chciałby pan po prostu zasiąść w tym krakowskim ratuszu.
Ja chciałbym przywrócić krakowianom dumę i radość z mieszkania w tym mieście, bo coraz więcej jest takich sygnałów, które pokazują, że nie są zadowoleni.
A nie są dumni? A nie są dumni i nie mają radości z tego w tej chwili?
No właśnie coraz więcej jest sygnałów, że nie. Niech pani popatrzy na ostatni chociażby sondaż, gdzie legitymizacja dla władzy obecnej, dla prezydenta jest bardzo niska, wyjątkowo niski wskaźnik. Też widać to po wskaźnikach, w których pytają się ankieterzy, jak się ci żyje, jak się tobie żyje w tym mieście. Te wskaźniki są najniższe od wielu lat. No i coraz częściej też jest tak, że wypływają różne newsy, które powodują, że my jako krakowianie, kiedyś tak bardzo dumni z naszego drugiego największego w Polsce miasta, z byłej stolicy, no teraz musimy się wstydzić, że na przykład królujemy w rankingu rozrzutności, czy że nasze miasto pod przewodnictwem pana prezydenta organizuje imprezę, igrzyska takie, które wcześniej dyktatorzy organizowali. Mówię tutaj o igrzyskach europejskich, które PiS razem z prezydentem Majchrowskim organizują, a wcześniej organizował Łukaszenka oraz prezydent Azerbejdżanu, a więc to są no, kraje, w kierunku których chyba nie powinniśmy podążać. No też były inne...
No ale sport to zawsze jest piękna, piękna sprawa i chyba warto organizować imprezy, które mogą, że tak powiem, no jeszcze Krakowowi przynieść większą sławę niż w tej chwili.
<laughs> Pani redaktor.
Bo to chodzi o Igrzyska Europejskie, wytłumaczmy naszym widzom, 29 dyscyplin, Igrzyska Europejskie zaczynają się za 2 dni bodajże i no i co, będą prowadzone w kilku miastach, bo nie tylko w Krakowie. No to duma właściwie.
<laughs> Pani redaktor, no rzeczywiście na te igrzyska, które wydamy łącznie ponad miliard złotych, pytanie, czy to jest rozsądny wydatek. Moim zdaniem mamy inne priorytety i w Polsce, i w Krakowie.
Miało być 400 milionów, to prawda.
Tak, ale jest już ponad miliard, a moim zdaniem skończy się pewnie w jakichś 2 miliardach, bo przy tych kosztach, jak one rosną szybko, to... No i pytanie, czy nie lepiej wydać na przykład, jak chodzi o pieniądze z budżetu państwa, te pieniądze na reformę służby zdrowia, na dofinansowanie służby zdrowia, jak chodzi o miasto, na to, żeby było więcej chodników lepszej jakości, żeby były ławeczki, których brakuje, żeby były latarnie, czy kanalizacja. No moim zdaniem wydawanie pieniędzy na takie toporne imprezy sportowe, toporne, bo to jest impreza piątej kategorii, to jest korzystne dla polityków, dla tych polityków, którzy się będą przy okazji tego lansować. To już w Rzymie mówiono, że prawda, lud chce chleba i igrzysk, no i organizowano walki gladiatorów, żeby ludzie byli zadowoleni, a nie zwracali uwagi na to, czy rzeczywiście Rzym jest dobrze zarządzany, czy źle. No i podobnie moim zdaniem robi PiS i podobnie robi Jacek Majchrowski. No, nie radzą sobie z zarządzaniem czy to Krakowem, czy Polską, no w związku z tym próbują ludzi udobruchać w taki sposób, że gdzieś tam Polacy będą wygrywali w jakiejś imprezie piątej kategorii, a prawda, pan minister Sasin czy pan prezydent Majchrowski wręczy jakiś medal czy jakiś puchar i dzięki temu liczą, że sobie podbiją, prawda, popularność, podbiją notowania przed wyborami parlamentarnymi czy samorządowymi. No ja z tego dumny nie jestem. Co więcej, krakowianie kiedyś już w referendum opowiedzieli się przeciwko igrzyskom, zimowym igrzyskom, a więc znacznie wyższej imprezie o znacznie wyższej kategorii. I tutaj myśmy próbowali jako klub radnych złożyć projekt, żeby było referendum, czy krakowianie chcą tych igrzysk europejskich w naszym mieście. I proszę sobie wyobrazić, że PiS był oczywiście przeciwko. PiS lubi się pytać suwerena, ale wtedy, kiedy to mu jest na rękę. Wstrzymali się radni Platformy i radni Jacka Majchrowskiego i tak naprawdę tylko radni z mojego klubu oraz radni z Nowoczesnej, jeden jedyny uczciwy radny z PiSu zagłosowali za tym referendum. Ono oczywiście nie doszło do skutku, ale gdyby doszło, to ja pani gwarantuję, że krakowianie by nie chcieli tych igrzysk. Więc to jest robione wbrew woli mieszkańców.
Ale to tylko z tego powodu politycznego, że organizowane były przez Łukaszenkę i przez prezydenta Azerbejdżanu?
No nie, nie tylko z tego powodu. To jest pierwszy powód, że to jest trochę wstyd podążać w ślady takich dyktatorskich państw jak Azerbejdżan czy Białoruś, ale po drugie też z tego powodu, że mamy w Polsce i w Krakowie pilniejsze potrzeby.
A jakie to potrzeby?
No jak chodzi o Kraków, to jest wiele dzielnic, gdzie nie ma kanalizacji, gdzie dzieciaki chodzą do szkoły po poboczem drogi, bo nie ma chodnika, gdzie są tereny zielone, którym grozi zabudowa, które można było wykupić i stworzyć parki. No też wiele osób narzeka na to, że co chwila są podnoszone ceny biletów za komunikację miejską. Może nie trzeba by ich było podnosić, gdyby nie wydawać pieniędzy na igrzyska. Nie wiem, czy pani wie, ale wy w Warszawie macie tańsze bilety, mimo że macie metro. Macie tańsze bilety komunikacji niż, i to znacznie tańsze, bo w Krakowie to jest 6 zł, w Warszawie
Chociaż tanie też nie są.
No tanie też nie są, prawda? A i tak są znacznie tańsze niż w Krakowie. I pytanie, dlaczego w Krakowie są droższe? No może dlatego, że prezydent dubuje się w takich imprezach, albo dlatego, że założył drugą miejską telewizję, tak jakby jedna to było zbyt mało, na którą wydał kilkadziesiąt milionów złotych.
A Jacek Majchrowski nie zamierza składać broni. We wspomnianym przez pana sondażu, to jest sondaż IBRiS, miał rzeczywiście fatalny wynik. To już nie jest żółta kartka, to jest coś więcej, 10%. Pan miał tam największy wynik, ale dzisiaj pytany przez Jacka Nizinkiewicza, Jacek Majchrowski odpowiedział, że on jeszcze nie podjął decyzji, że on nie będzie kandydował, więc może nie trzeba dzielić skóry na niedźwiedziu.
Oj, ja bym się nie zdziwił, gdyby Rządzący w Krakowie ponad 20 lat, pan prezydent Majchrowski ponownie wystartował. On często tak lubi zaskakiwać i w ostatnim momencie mówi, że jednak wystartuje. No, ten sondaż jest dla niego fatalny. No, to jest chyba ewenement na skalę ogólnopolską, żeby urzędujący prezydent miał 10%. Ja się oczywiście cieszę ze swojego wyniku, ale absolutnie nie dzielę skóry na niedźwiedziu. Ten mój wynik, te 30%, to po pierwsze to jest zasługa nie tylko moja, ale moich współpracowników, ekspertów, którzy mi pomagają, radnych z mojego klubu, członków mojego stowarzyszenia, więc to jest praca zespołowa i bardzo im za to dziękuję, ale po drugie do wyborów jest jeszcze dużo czasu, wszystko się może zmienić, więc ja z pokorą podchodzę do tego wyniku i absolutnie nie uważam się za faworyta.
No też ten sondaż też pokazuje pewną pułapkę dla pana i pewne zagrożenie, które w tej chwili istnieje, bo wszyscy inni kandydaci tacy opozycyjni, tak, nie liczę oczywiście Małgorzaty Wassermann, która ma też chrapkę, ale też w tym gronie jest Bogdan Klich, no właśnie Jacek Majchrowski. Jeżeli by razem wystawili jednego wspólnego kandydata, to również mają w tych okolicach 30%, które ma pan.
Zgadza się. Jeśli oni wszyscy by się porozumieli, to przy założeniu, że te głosy by faktycznie przeszły na tego wspólnego kandydata, to on by miał podobny wynik, więc ja tak jak powiedziałem, podchodzę z pokorą do tego. Inna sprawa, że moim zdaniem to nie zawsze tak jest, że jak się kandydaci nawzajem popierają, to te ich głosy się sumują. To już wiele razy mieliśmy do czynienia też na scenie ogólnopolskiej, że jakieś partie się dogadały, a suma tych elektoratów wcale nie okazała się taka, jak elektorat tych dwóch partii, każdy z osobna razem wzięty. Więc to może być różnie. Natomiast pani redaktor, ja się skupiam na ciężkiej pracy dla krakowian i na tym, żeby właśnie krakowianie mogli być dumni ze swojego miasta, bo wydaje mi się, że pod obecnymi rządami coraz więcej jest powodów do wstydu, coraz więcej jest wpadek, coraz więcej jest takich sytuacji, gdzie ja jadę poza Kraków i słyszę, że właśnie ktoś wspomina Kraków w jakimś złym, nie najlepszym kontekście. No i to jest smutne. Jak chodzi o wybory, poczekajmy, po drodze będą jeszcze wybory parlamentarne, one też mogą wiele zmienić. Pytanie, czy wygra PiS, czy wygra opozycja. Niewykluczone też, że część kandydatów opozycyjnych jednak zdecyduje się współpracować ze mną, zamiast gdzieś tam, prawda, wspólnie przeciwko mnie. Ja mam dobre relacje z niektórymi z tych osób, które w tych sondażach występują. Może być różnie, może też być, że ja ostatecznie zdecyduję, że jak nie będę startował. No naprawdę, wariantów tutaj jest wiele. Na razie skupiam się po prostu na dobrej pracy dla Krakowa.
Czy krakowianie są dumni z wprowadzonego zakazu sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych od północy do 5:30 rano?
No, tu głosy były wyjątkowo podzielone. Jak były robione konsultacje i potem sondaż, to się okazało, że mniej więcej pół na pół te głosy się dzielą, więc ten temat budzi kontrowersje. Ja rozumiem tych mieszkańców, którzy chcą tego zakazu, bo rzeczywiście jak się mieszka i w takim miejscu, gdzie co chwila w nocy są awantury pod blokiem i człowiek dzwoni na straż miejską i na policję i te telefony nie przynoszą efektu, no to człowiek chce, żeby coś z tym zrobić, no i liczy na to, że jak będzie ten zakaz, to tych awantur nie będzie. No, ja się boję, że to tak do końca nie działa, że jeśli służby mundurowe działają niesprawnie, to nawet jak się wprowadzi zakaz sprzedaży w sklepie w godzinach nocnych czy wieczornych, taki alkoholu, to i tak, i tak ci ludzie, którzy tam często przysiadywali pod tym sklepem, kupią sobie ten alkohol wcześniej i dalej będą imprezować, budząc po nocach porządnych obywateli. Więc moim zdaniem to jest działanie pozorowane i to też jest w jakiś sposób przyznanie się do kapitulacji Jacka Majchrowskiego i komendanta policji, którzy po prostu powiedzieli, że oni umywają ręce, nie są w stanie sobie radzić z obecnymi burdami, z awanturami, a zamiast tego poszli po takie rozwiązanie najbardziej proste, ale moim zdaniem ostatecznie chyba ono nie będzie skuteczne, boję się.
A jak pan głosował w tej sprawie?
Ja nie zagłosowałem w tej sprawie, uznałem, że to rozwiązanie właśnie będzie nieskuteczne z jednej strony, z drugiej strony rozumiem.
To trzeba było być przeciw.
No tak, ale z drugiej strony trudno, wie pani, nie okazać pewnej empatii wobec tych, którzy faktycznie mają te problemy. No, do mnie też często ludzie przychodzą, że rzeczywiście cały czas ci sami jakieś lumpy czy jakiś taki element awanturniczy im pod oknami hałasuje i trudno tym ludziom wytłumaczyć. Ja im mówię, że prawda, żeby dzwonili na Straż Miejską, na policję, oni mówią, że dzwonią, że to nie przynosi efektu. W związku z tym też nie chciałem w jakiś sposób występować przeciwko tym ludziom. Uznałem, że po prostu taka pozycja wstrzymująca będzie właściwa, a czas pokaże, czy rację mieli ci, którzy twierdzą, że ten zakaz przyniesie efekt, czy rację mieli ci, tak jak ja, którzy obawiają się, że on efektów nie przyniesie.
Tak, bo ja się zastanawiam nad sensownością takich zapisów, że od północy jest jakiś zakaz do 5 rano, przed północą można kupić wszędzie, później też można gdzieś indziej pojechać i kupić. I pytał pan kolegów, którzy byli za tym, jaki jest w tym sens?
Ja w tym też specjalnej logiki nie widzę. Ci radni, których pytałem, mówili, że po prostu robią to pod wpływem nacisków mieszkańców, pod wpływem presji społecznej. No ja im mówiłem, że presja społeczna jest oczywiście istotna, ale że to i tak najprawdopodobniej będzie nieskuteczne. Zresztą wszyscy pamiętamy chyba, wszyscy znamy, nie oczywiście osobiście, bo w większości z nas nie było na świecie, ale okres międzywojenny, kiedy w Stanach wprowadzono prohibicję i wiemy, że ten efekt był odwrotny. No tak naprawdę spożycie alkoholu nie spadło, tylko wzrosło, a jeszcze powstawały różne gangi, mafie, słynny Al Capone. Więc moim zdaniem walka z nadużywaniem alkoholu powinna się odbywać w inny sposób, poprzez edukację, poprzez ściganie tych, którzy hałasują, którzy kupują, poprzez ściganie sklepikarzy, którzy też sprzedają alkohol osobom nietrzeźwym, to jest nielegalne, a w wielu miejscach w Krakowie do tego dochodzi i może warto takie punkty też kontrolować. Tak więc moim zdaniem trzeba oczywiście walczyć z alkoholizmem i z burdami osób, które po alkoholu je wszczynają, ale nie w taki sposób, bo on będzie nieskuteczny.
A gdyby pan był prezydentem, gdyby pan nim został, co by pan zrobił i co by pan odpowiadał tym ludziom? No bo dzisiaj rozumiem, że jest pan trochę bezsilny jako radny, może im pan powiedzieć, idźcie, dzwońcie na Straż Miejską. Ale czy w tym zakresie właśnie zapewnienia spokoju tym ludziom, którzy zmagają się z tymi burdami i z tym całym nocnym życiem, które wiąże się też z życiem dużego miasta, co by pan zrobił?
Zmieniłbym priorytety działania Straży Miejskiej. W tej chwili ta Straż Miejska skupia się na wlepianiu mandatów, czy to osobom, które nielegalnie parkują, co oczywiście też jest ważne, ale nie jest najważniejsze. A ja bym chciał, żeby ona się skupiła na bezpieczeństwie krakowian i we wszystkich tych miejscach, gdzie regularnie dochodzi do zgłoszeń, że są awantury, bójki, burdy, a najczęściej rzeczywiście to jest pod sklepami nocnymi alkoholowymi, ustawiłbym na stałe patrol i uważam, że po kilku dobach albo
Jezu, to panu patrolów by chyba nie wystarczyło.
to byśmy po kolei, pani redaktor, nie wiem, czy pani wie, ale w Krakowie to tych strażników miejskich jest ponad pół tysiąca, więc to też nie jest tak mało. No i w związku z tym mogliby spokojnie kontrolować ponad 100 punktów na pewno na dobę w godzinach nocnych, więc to wydaje mi się sporo. I myślę, że przy takim punkcie, gdzie przez kilka dni pod rząd by stały te patrole, gdzie jednocześnie byłyby też kontrolowani ci sklepikarze, gdzie byłyby takie prowokacje, że ktoś podchodzi rzeczywiście nietrzeźwy i próbuje kupić alkohol, i sprawdzamy, czy ten sklepikarz mu sprzeda, czy nie. Bo te osoby, które hałasują, to najczęściej są osoby nietrzeźwe. No jak one są nietrzeźwe, to jakim cudem one w nocy mogą kupić alkohol? No chyba tylko w taki sposób, że ktoś im go nielegalnie sprzedaje. Więc ktoś taki też powinien być raz ukarany najpierw grzywną, a za drugim razem po prostu od razu powinno się mu zabrać koncesję. I moim zdaniem to by było bardziej skuteczne, czyli rzucić większe siły strażników miejskich do dbania o bezpieczeństwo miasta, a nie tylko do prześladowania kierowców, którzy się zaparkowali, albo do prześladowania na przykład pani, która handluje gdzieś tam na chodniku pietruszką i nie ma zezwolenia, bo takie przypadki też często się zdarzają. Oczywiście takiej pani łatwiej wlepić mandat i uzyskać jakieś korzyści do budżetu miasta, ale to nie chyba nam o to chodzi.
Bardzo dziękuję. Moim Państwa gościem był Łukasz Gibała, kandydat na prezydenta Krakowa, powiedzmy sobie szczerze, bo raczej się pan nie wycofa. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor i pozdrawiam naszych widzów. Wszystkiego dobrego, do widzenia.